Dobro jest w Małopolsce. Widocznym przykładem są honorowi dawcy krwi, którzy w czasie pandemii ratują ludzkie życie, oddając krew.
Wartość życia nie zależy od tego, co masz, ale od tego, co możesz dać innym. Krew to życie, więc podziel się.
Okres pandemii koronawirusa to czas o znacznym zapotrzebowaniu na krew. Twoją krew.
Ja i moi koledzy oddajemy krew, bo ratowanie i pomoc mamy we krwi. Jeśli możesz, to pomóż i ratuj razem z nami.
Honorowi dawcy krwi przynoszą promyk nadziei. Pozdrowienia od zespołu Starosądeczanie.
Oddaję regularnie krew, bo każdy krwiodawca to dawca życia, a ja kocham życie.
Jeżeli możesz, oddaj krew i uratuj czyjeś życie.
Oddaj honorowo krew. Zrób przelew życia, przelew nadziei dla wszystkich, którzy na to czekają.
Nie bądź obojętny. Oddaj krew. To nic nie kosztuje, a możesz uratować czyjeś życie.
Krew jest bezcennym i niezastąpionym lekarstwem.
Człowiek jest wart tyle, ile może podarować drugiemu człowiekowi.
Zachęcamy Was, pomóżcie nam pomagać, bo pomoc ma moc.
Od kilku lat oddaję krew, bo wartość naszego życia nie zależy od tego, co mamy, ale od tego, co możemy dać innym.
Wystarczy tak niewiele, aby dla kogoś zmienić świat.
Dziękujemy. Twoja krew uratuje niejedno życie.
To, co robisz dla siebie, umiera razem z tobą. To, co robisz dla innych, jest nieśmiertelne.